Siemaneczko, witam Cię już w pięćdziesiątym odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. A dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o różnicach w treningu podczas budowania masy mięśniowej lub podczas redukcji. Jeśli jeszcze nie wiesz, czym jest masa, czym jest redukcja, to szybko Ci wyjaśnię, że okres masowy to jest taki czas, kiedy my jesteśmy w nadwyżce kalorycznej, jemy więcej kalorii niż potrzebujemy po to, żeby lepiej budować masę mięśniową, a redukcja to jest taki okres, gdzie mamy deficyt kaloryczny, czyli jemy mniej kalorii niż potrzebuje nasz organizm po to, żeby ten niedobór kalorii, jaki my mu tam, że tak powiem, dostarczamy, brał z nadmiernej tkanki tłuszczowej, która się odłożyła w naszym ciele, co skutkuje tym, że mamy tej tkanki tłuszczowej coraz mniej z czasem na sobie. I tak naprawdę można się często spotkać z takimi materiałami jakimiś w internecie, że to jest trening na redukcję, a to jest trening na masę i tak dalej, i tak dalej. No i właściwie czy będzie jakaś różnica w takim treningu podczas właśnie budowania masy mięśniowej czy na redukcji? No i tak, zaczniemy sobie, jaki powinien być ten trening na masie. Żebyśmy skutecznie budowali masę mięśniową, no to tutaj w kontekście treningu będziemy potrzebowali odpowiedniej objętości treningowej, czyli odpowiedniej ilości serii na poszczególne partie mięśniowe, bo to właśnie ta objętość jest tym, co właśnie będzie nam pomagała tą jakby masę mięśniową budować. Bo jeśli będziemy mieli za mało serii, na, na przykład na klatkę piersiową, to to będzie za mały bodziec do tego, żeby ta klatka miała, mogła jak urosnąć. Nie wiem, dla przykładu Ci powiem, załóżmy, że budujesz dom gdzieś tam <laughs> na wsi, no i ci, nie wiem, osoby, które ci budują chatę, przywiozą ci za mało cegieł, no to nie będziesz w stanie z tego budować domu. I podobnie troszeczkę jest z treningiem, jeśli dostarczysz za mało bodźca, czyli załóżmy tych cegieł, no to twój organizm nie będzie miał, że tak powiem, możliwości do tego, żeby się tam nadbudować. I dlatego musimy dostarczyć również przez trening odpowiedniego bodźca. W tym, no, poprzez, będziemy to rozumieć poprzez odpowiednią ilość serii. Oczywiście staram się tak mówić prostym językiem. I to powinien mieć właśnie trening na masie. Odpowiednią objętość, oczywiście tutaj też wchodzi odpowiedni dobór ćwiczeń i bliskość pracy, że tak powiem, do niepowodzenia, ale to na razie zostawiamy sobie na bok, bo tutaj mm, też głównym czynnikiem będzie ta odpowiednia ilość serii. Szybko jeszcze Ci dodam, że z kodem podcast dziesięć masz dziesięć procent taniej na wszystkie moje produkty cyfrowe, które znajdziesz na mojej stronie internetowej. Link znajdziesz w opisie tego podcastu. A jaki powinien być w takim razie trening na redukcji? Na redukcji już nie mamy takiego dobrego potencjału do budowania masy mięśniowej. Tutaj osoby początkujące gdzieś tam ten potencjał będą miały, aczkolwiek nie będzie to jakieś duże wow. Więc tak naprawdę na redukcji, no naszym celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, a nie budowa masy mięśniowej. I w tym przypadku nasz trening siłowy powinien Utrzymać jak najwięcej masy mięśniowej, jaką na sobie mamy. Czyli tutaj nie będziemy się raczej skupiali na dużej objętości, no bo i tak nie będziemy w stanie niczego nadbudować, bo nie będziemy mieli tego środowiska, bo nie będziemy mieli nadwyżki, ale tutaj będzie ta walka o to, żeby jak najwięcej tej masy utrzymać. Więc ten trening będzie różnił się tym tak naprawdę, że będzie miał troszeczkę mniejszą objętość niż ten na masie, ale to i tak w troszeczkę późniejszym czasie. Bo na początku ta objętość może być troszeczkę wyższa na redukcji, żeby ewentualnie gdzieś tam wykorzystać te możliwości jeszcze tego budowania masy mięśniowej w, w delikatnym deficycie, ale z czasem trwania tej redukcji będziemy mieli coraz mniej sił, e, coraz mniejsze możliwości regeneracyjne. No i ta objętość, z którą zaczynaliśmy redukcję, może się okazać, że będzie już troszeczkę za duża i będziemy mieli problem się z tego regenerować. I będziemy musieli siłą rzeczy troszeczkę tą objętość zmniejszyć. I to jest taka pierwsza różnica między treningiem na redukcji a na masie, czyli właśnie troszeczkę ewentualnie mniejsza objętość z czasem trwania tej redukcji. Drugą rzeczą, która, druga rzecz, która może się różnić, jest taka, że jeśli naprawdę ktoś robi mocną redukcję i już jest totalnie wycieńczony, to można ewentualnie podmienić ćwiczenia, które są mocno wymagające wydolnościowo, na te troszeczkę mniej wymagające. Dla przykładu, jeśli na przykład robisz klasyczny martwy ciąg i już, <laughs> że tak powiem, w głowie ci szumi, piszczy po pierwszej serii, już nie masz sił na, na resztę, to możesz taki klasyczny martwy ciąg zamienić na troszeczkę łatwiejszą wersję tego ćwiczenia, na przykład na rumuński martwy ciąg. Na przykład jak już nie masz sił na podciąganie, to możesz podciąganie zamienić na ściąganie drążka na przykład. Również ćwiczenia unilateralne, czyli takie, które, w których robimy najpierw jedną stronę, potem drugą. Też one bardzo dużo energii zabierają, no bo w jednej serii tak naprawdę pracujemy dwa razy, bo lewa strona i prawa strona. To okresowo takie ćwiczenia też możemy ewentualnie wyrzucić z planu, żeby, że nie będziemy po prostu ćwiczyć unilateralnie przez tam tą końcówkę redukcji. I to jest tak naprawdę druga różnica w planie treningowym, jaka będzie właśnie między redukcją a masą. Czyli tak szybko podsumowując, dużych różnic w treningu na redukcji a na masie tak naprawdę nie ma. Jak już się jakaś pojawia, to raczej w połowie redukcji, kiedy już te, ta regeneracja jest coraz gorsza, można wtedy troszeczkę zmniejszyć ilość serii w ćwiczeniach. A jak robisz naprawdę hardkorową redukcję i naprawdę nie masz sił, to ewentualnie jeszcze ćwiczenia, które zabierają Ci dużo energii, zamienić troszeczkę na takie, które tej energii będą zabierać nam mniej. Jeśli masz problem z dobieraniem objętości, czyli właśnie tej ilości serii w ćwiczeniach, to pamiętaj, że w opisie tego podcastu możesz odebrać taką tabelę z objętością, która pomoże Ci ustalić, ile masz robić serii na przykład na klatę czy, czy na plecy. Więc zapraszam Cię do opisu podcastu, tam będziesz mógł taką tabelę odebrać. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie tego już pięćdziesiątego odcinka, odcinka podcastu. Już pięćdziesiąt odcinków nagrałem, to jest aż, aż sam się zaskoczyłem, że udaje mi się co tydzień nagrać właśnie jeden odcinek, e, czyli już ponad pięćdziesiąt tygodni Raz w tygodniu siadam, <laughs> że tak powiem, przed mikrofonem i nagrywam. Mam nadzieję, że daje Wam to wartość. Jeśli tak, to możesz poinformować mnie o tym na, na moich social mediach. Nie wiem, naj, chyba najlepiej na Instagramie do mnie napisać karol kropka ptaszkiewicz i powiedzieć, że Karol, słucham Cię, przesłuchałem dużo Twoich odcinków i bardzo mi w tym pomagasz. To takie słowa mi na pewno, na pewno mnie troszeczkę podniosą na duchu. Dobra, nie przedłużając, dziękuję Ci bardzo za słuchanie tego odcinka i do usłyszenia w następną niedzielę. Trzymaj się, cześć.